Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem dzisiaj na pasieczysku, głównie w celu wymiany matek pszczelich w rodzinach produkcyjnych i chciałbym podzielić się z Wami pewnymi wskazówkami oraz moimi przemyśleniami. Zapraszam do oglądania. Na początku warto zastanowić się, dlaczego wymieniamy matki w rodzinach pszczelich. W dużej mierze ma to związek z wydajnością. Mam tutaj głównie na myśli ilość składanych jaj, ponieważ zapewne każdy pszczelarz zdaje sobie sprawę z tego, że starsze matki czerwią słabiej. Myślę, że wielu z nas zauważyło, że jeżeli zimujemy rodziny z młodymi matkami, to wychodzą one po zimowli w lepszej kondycji. Ma to związek w dużej mierze z tym, że młode matki czerwią dłużej, dodatkowo składają większe ilości jaj, co za tym idzie, taka rodzina przeważnie jest bardziej liczna. Oczywiście nie tylko ilość składanych jaj ma wpływ na to, jak silna będzie rodzina, ale jest to na pewno jeden z ważniejszych czynników. Kolejna kwestia to różne cechy, takie jak miodność, rojliwość, to jak rodzina podchodzi do obrony gniazda, kwestia oczywiście odporności na choroby i tak dalej, i tak dalej. Wiele tych cech zależy od tego, jaką mamy matkę w rodzinie. I oczywiście nie jest tak, że jeżeli mamy bardzo słaby teren, gdzie nie ma pożytków towarowych i poddamy super matki, to nagle taka rodzina zacznie nosić nam miód. Ale zapewne każdy z nas zgodzi się z tym, że matka ma bardzo duży wpływ na to, jak zachowywać będzie się rodzina. Myślę, że warto sobie powiedzieć o różnych metodach poddawania matek. Jest ich oczywiście cała masa, musimy dobrać odpowiednią metodę w zależności od różnych warunków. Jedną z ciekawszych metod poddawania matek jest niewątpliwie wpuszczanie ich bezpośrednio przez wylot. Metoda ta zaprezentowana została już kiedyś na moim kanale. Polega ona głównie na tym, że świeżo wygryzioną matkę z matecznika poddajemy bezpośrednio przez wylot. Oczywiście w tej metodzie nie musimy szukać starej matki. Dzięki temu, że matka świeżo po wygryzieniu jest akceptowana przez pszczoły, które nie wykazują większego zainteresowania, może zlokalizować starą matkę, którą usuwa. Następnie po dwóch tygodniach zaglądamy do rodziny i sprawdzamy, czy młoda matka podjęła czerwienie. Niestety, ale metoda ta obarczona jest sporym ryzykiem, dlatego podaję ją głównie w ramach ciekawostki. Zwłaszcza jeżeli kupujecie matki od hodowców, to nie ma co się czarować, ale matki, które do Was przychodzą, mają ponad dwadzieścia cztery godziny. Za tym idzie, taką matkę, zwłaszcza po podróży, będzie bardzo ciężko poddać. Przynajmniej tą metodą. Dlatego przechodzimy do kolejnych sposobów, które będą zdecydowanie skuteczniejsze. Myślę, że warto wspomnieć, że matki pszczele najłatwiej wymienia się wczesną wiosną oraz jesienią. Z tego co obserwuję, taki okres, kiedy te matki przyjmowane są znacznie chętniej, zaczyna się przeważnie na przełomie sierpnia i września. Wtedy możemy praktycznie zabrać starą matkę i bezpośrednio na plaster poddać młodą królową.
Natomiast najgorzej matki przyjmują się z tego, co obserwuję na przestrzeni ostatnich lat w lipcu. Czyli jest to okres, kiedy odbieramy miód lipowy, na pasiekach stacjonarnych nie występuje już żaden pożytek towarowy, musimy często rodziny podkarmiać i wtedy też rodziny mniej chętnie akceptują młode królowe. W związku z tym musimy wybierać nieco bezpieczniejsze rozwiązania i głównie stosuję dwie metody. Jedna z nich polega na tym, że zabieramy starą matkę i po około sześciu godzinach poddajemy młodą matkę unasienioną, zamkniętą w klateczce. Dzięki temu pszczoły czują już, że w rodzinie nie ma matki, natomiast nie zdążyły jeszcze pociągnąć mateczników. Jest to metoda bardzo fajna, ponieważ praktycznie nie mamy przerwy w czerwieniu, co jest istotne. Jeżeli na przykład wymieniacie matki i liczycie jeszcze na jakiś pożytek i ta przerwa w czerwieniu nie byłaby Wam na rękę, to myślę, że jak najbardziej jest to metoda warta rozważenia. Kolejna metoda, myślę, że jedna z najbezpieczniejszych, która jest często polecana przez hodowców. Jeżeli kupujecie matki i zapytacie, jak taką matkę poddać, to przeważnie większość hodowców Wam podpowie, żeby zlikwidować starą matkę, odczekać dziewięć dni, zniszczyć mateczniki i w okresie, kiedy w rodzinie nie ma już otwartego czerwiu, poddajemy młodą matkę, którą zakupiliśmy. Jest to metoda o tyle bezpieczna, że pszczoły mają wybór. Albo przyjmują młodą matkę, którą poddajemy, albo matkę likwidują, ale niestety nie mają możliwości już założenia mateczników ratunkowych. Co za tym idzie, rodzina skazywana jest tak naprawdę na zagładę. Oczywiście metod poddawania matek jest cała masa, co też wspomniałem na początku, więc nie chodzi o to, bym wszystkie wymieniał, ale jedną z ciekawszych metod jest łączenie rodzin produkcyjnych z odkładami. Cała metoda polega na tym, że jeżeli mamy rodzinę, która jest bardzo intensywnie eksploatowana przez cały sezon, to powiedzmy, że po nawłoci czy też po wrzosie przywozimy taką rodzinę na pasiekę stacjonarną. Okazuje się, że rodzina jest naprawdę już zmęczona po całym sezonie, dodatkowo mamy tam starą matkę, więc aby rodzina zazimowana została w bardzo dobrej kondycji, łączymy ją z odkładem, gdzie mamy młodą matkę. Rodziny takie bez problemu powinny się połączyć, by dzięki temu zyskujemy bardzo silną rodzinę, która w kolejnym sezonie powinna dać również bardzo dobre rezultaty. Jeżeli chodzi o moją pasiekę, to matki, zwłaszcza nieunasiennione, poddaję bardzo często do odkładów jednoramkowych, które wykonuję w maju oraz czerwcu. Odkład taki bez problemu powinien przygotować się do okresu zimowli. Na wiosnę możemy go sprzedać lub ewentualnie można przełożyć go do normalnego ula i powinien on funkcjonować jak normalna rodzina produkcyjna. Jestem właśnie przy rodzinie, która ponad dwa tygodnie temu otrzymała matkę nieunasienioną. Pozwoliłem sobie matkę złapać z tego względu, że mimo upływającego czasu nie podjęła czerwienia. Dzisiaj przywiozłem tutaj matkę unasienioną, jest to Sklenar G dziesięć. W rodzinie nie ma już czerwiu otwartego, więc matka powinna być bez problemu zaakceptowana.
Mógłbym oczywiście zaryzykować i matkę wypuścić bezpośrednio na plaster, ale uznałem, że nie będę podejmował zbędnego ryzyka. Pozwolę na to, aby pszczoły spokojnie wyjadły ciasto, które znajduje się w klateczce. Matka powinna jutro spokojnie spacerować po plastrach, składać pierwsze jaja. Za około pięć dni przyjadę tutaj, aby skontrolować, czy wszystko jest w porządku. I myślę, że rodzina spokojnie powinna przygotować się do zimowli. Kilka dni temu odebrałem tutaj starą matkę. Przed chwilą zajrzałem do środka, zniszczyłem mateczniki ratunkowe. Zauważcie, że pszczoły zaczynają wentylować, są niespokojne. Tak wygląda matka, która za chwilę trafi do rodziny. Zielony opalitek. Pszczoły zaczynają wchodzić na klateczkę. Widzimy, że jest jak najbardziej zainteresowanie matką. Z tego co widzę, robotnice próbują wsadzać języczki do środka. Jest to jak najbardziej pozytywny sygnał. Zwróćcie uwagę, że jak zganiam pszczoły z klateczki, to nie wskakują one natychmiast, nie próbują jej okłębiać. Minęło kilka dni od momentu poddania matek. Za chwilę zajrzymy do środka i zobaczymy, czy matki zostały zaakceptowane. Mamy tutaj klateczkę, z której pszczoły wypuściły matkę. Tutaj mamy ramkę z czerwiem na wygryzieniu. Pszczoły są spokojne, więc jest duża szansa na to, że matka gdzieś spaceruje na plastrach. Tutaj mamy zapas pokarmu, ponieważ delikatnie podkarmiłem rodzinę syropem. Udało mi się na ostatniej ramce znaleźć matkę. Wcześniej w centrum zauważyłem, że są jajeczka i normalnie już bym gniazda nie rozgrzebywał, no ale chciałem wam pokazać, że matka jest i spaceruje po plastrach. W międzyczasie poszedłem do samochodu po podkurzacz. Dzięki temu będzie mi łatwiej w tej chwili złożyć gniazdo. Trochę zgonię pszczoły i przechodzimy za chwilę do kolejnej rodziny. Mamy tutaj mini plusa, z którego zabrałem matkę unasienioną po to, aby poddać ją do rodziny produkcyjnej, a za chwilę wpuszczę tutaj matkę, która wygryzła się dzisiaj rano. I matka weszła do środka, powinna zostać bez problemu zaakceptowana. Za dwa tygodnie przyjdę tutaj, dokonam oceny, czy podjęła czerwienie.
Kolejna rodzina, w której wymieniałem niedawno matkę. Mamy tutaj do czynienia z bardzo ciekawym zjawiskiem, ponieważ wyjmując jedną z ramek zauważyłem, że mamy mateczniki ratunkowe i pierwsza myśl jest taka, że matka nie została zaakceptowana, została okłębiona oraz zlikwidowana przez pszczoły, ale widzimy, że matka tutaj spaceruje. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy mateczniki ratunkowe, natomiast z drugiej strony ramki mamy matkę z zielonym opalitkiem, która tutaj spaceruje. Tutaj chyba nie mamy żadnych mateczników ratunkowych. Jest sporo jeszcze czerwiu otwartego, więc pszczoły mogłyby pociągnąć mateczniki ratunkowe jak najbardziej, co też uczyniły. Kolejny plaster, tutaj dużo miejsca, które matka może wykorzystać. Kolejny plaster, czerw zasklepiony, a tutaj mamy jeszcze czerw otwarty. Na razie mateczniki ratunkowe były tylko na jednej ramce, akurat tam, gdzie spacerowała matka. Tutaj jeszcze był jeden matecznik ratunkowy. No i tutaj mamy jeszcze też jakiś matecznik ratunkowy. I skrajna ramka, gdzie mamy pierzgę. I tutaj nie ma żadnych mateczników. Dobrze, rodzinę zostawiamy w spokoju. Stoimy przed kolejną rodziną, w której również dokonywałem wymiany starej matki. Z tej strony ramki mamy świeże jajeczka. Świadczy to o tym, że matka gdzieś spaceruje po plastrach. Na tym moglibyśmy kontrolę rodziny zakończyć. Ale zajrzymy jeszcze na inne plastry, zobaczymy, może uda nam się znaleźć matkę. Pszczoły są spokojne. Mają zapas pokarmu, ponieważ rodzina oczywiście została też podkarmiona. Jeżeli występuje u Was okres bezpożytkowy, to podkarmiając rodziny zawsze zwracajmy uwagę, aby nie zalać gniazda, ponieważ w tej chwili matka powinna bardzo intensywnie czerwić. Kolejny plaster.
Poddając tutaj matkę, pszczoły miały jeszcze czerw otwarty, więc istniało ryzyko, że matka zostanie ścięta. Rodzina była całkowicie przeciętna, matka miała już dwa lata, dodatkowo, tak jak widzimy, w tej chwili ta siła nie jest zbyt duża, więc był to idealny pretekst, aby matkę tutaj wymienić. W tym miejscu mamy matkę, zielony opalitek, więc tak naprawdę tą rodzinę możemy na razie zostawić w spokoju. Zapewne zauważyliście, że rodziny, które zaprezentowałem na filmie, zostały ograniczone na ośmiu ramkach dadanta. Na pasiekach stacjonarnych, gdzie nie mogę już liczyć na żaden intensywny pożytek, uznałem, że warto nieco gniazda wstępnie ograniczyć. Wycofałem przede wszystkim ramki pracy, które nie są w tej chwili już potrzebne. Oczywiście wszelkie korekty będą przeprowadzane jeszcze w późniejszym terminie. Rodziny otrzymały pierwszą dawkę rzadkiego syropu, która ma wpłynąć na intensywne czerwienie matek. Oczywiście każdy ma inną sytuację, są pszczelarze, gdzie te pożytki jak najbardziej w okolicy jeszcze w tej chwili występują i rodziny nie wymagają podkarmiania. Natomiast tutaj u mnie, przynajmniej w niektórych miejscach, rodziny w tej chwili muszą dostawać niewielkie dawki oczywiście syropu, aby matki nie ograniczyły czerwienia. Warto w tej chwili również pomyśleć o zwalczaniu warozy, ale ten temat poruszę może przy następnej okazji, ponieważ nie chciałbym zbyt wielu wątków wrzucać do tego filmu. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam.